Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Never Alone. Jest to gra zręcznościowo-przygodowa studia Upper One Games. Produkcja opowiada niesamowitą historię przyjaźni człowieka z naturą w osobie Nuny i Białego Lisa. Mamy tutaj ukazaną historię rdzennych mieszkańców Alaski, a dokładnie rzecz biorąc plemienia Iñupiat. Jest to historia naprawdę niesamowita, interesująca i bardzo wciągająca. Ja grę porównałbym do produkcji Brothers A Tale of Two Sons, ponieważ klimatycznie dla mnie te gry są bardzo do siebie zbliżone. Możemy poznać plemię Iñupiat nie tylko poprzez samą rozgrywkę, mamy tutaj również takie wstawki filmowe, których jest w produkcji aż 24. Różnego rodzaju materiały o kulturze, sztuce oraz życiu plemienia Iñupiat będziemy mogli odkrywać poprzez postępy w rozgrywce. Serdecznie Wam polecam zapoznać się z tym, jeżeli już zakupicie produkcję. Zacznijmy sobie grę, żebyście mogli zobaczyć zatem, czy chcecie poświęcić swoje pieniądze na grę Never Alone. Zaczynajmy! Moi drodzy, ja tutaj jestem w miejscu, gdzie moja bohaterka Nuna dryfowała 2 dni na krze lodowej, ponieważ niesamowicie przykra historia wydarzyła się w jej mieście. Nastała bardzo duża taka arktyczna zamieć i przez to wioska została zniszczona. Teraz musimy dowiedzieć się, co tak naprawdę się tam wydarzyło i pomóc odkryć zagadkę, taką tajemniczą historię. Jak widzicie, mamy tutaj dwójkę bohaterów, Nunę oraz Białego Lisa. Ja, jeżeli gram sobie w pojedynkę, to za każdym razem, w każdej chwili mogę sobie zmienić pomiędzy tymi dwoma postaciami i grać nimi naprzemiennie. Dzięki temu będę mógł stworzyć za pomocą jednej postaci akcje, których druga postać niestety nie jest w stanie wykonać. Tak oto, moi drodzy, idziemy sobie ciągle w produkcji w prawą stronę. Mamy tutaj różnego rodzaju niebezpieczeństwa, które czyhają na nasze postaci. Jak widzicie, w tym momencie ja muszę sobie doskoczyć na prawą stronę właśnie na takie kolejne kry lodowe, ale niestety jeżeli się to nie uda, to zostaję cofnięty do tego miejsca, gdzie to wszystko się tak naprawdę zaczęło i jak widzicie, będziemy zaczynać dotąd, rozpoczynać rozgrywkę, aż nie przejdziemy sobie właśnie wszystkimi dwiema postaciami na prawą stronę. Jak widzicie, moi drodzy, mamy tutaj taką bardzo oszczędną grafikę, ale niech was to nie zmyli, ponieważ naprawdę klimat tutaj bije z każdego centymetra tej przygotowanej, mroźnej, klimatycznej produkcji. A ja jestem uradowany tym, że mogę wam ją pokazać, ponieważ nie mogłem się doczekać, gdy ta produkcja wyląduje na moim dysku.
Moi drodzy, mamy tutaj takie zadania, które będą naprawdę bardzo przyjemne. Oczywiście są niesamowicie proste i bardzo szybko będziemy mogli wpaść na rozwiązanie tego, co mamy zrobić w danym momencie, ale myślę sobie, że jeżeli mimo wszystko cenicie sobie nadto klimat produkcji, to tutaj ten klimat będzie wylewać się strumieniami z ekranu. W tym momencie mamy kolejne wyzwanie, kolejne zagrożenie moich postaci. Musimy uniknąć starcia z białym niedźwiedziem polarnym. Jest to naprawdę prosty przeciwnik, ale będziemy musieli nauczyć się kilku sztuczek, które będziemy mogli wykorzystać do walki z nim. W zasadzie nie tyle do walki, co do uniknięcia jego ataków, ponieważ tutaj ja tak naprawdę nie mogę nic innego zrobić, jak sobie przed nim uciec. I tak oto, jak widzicie tutaj ta kra lodowa jakby trochę wygięła teren i ja mogłem sobie przeskoczyć na prawą stronę. Tutaj mamy taką bardzo ciekawą rzecz, mianowicie, moi drodzy, ja muszę użyć sobie broni, którą ma moja postać. Jest to broń o nazwie Bola i teraz dzięki temu, że właśnie ta kra została zniszczona, ten biały niedźwiedź został zatopiony, a ja mogę sobie przy pomocy tych takich niesamowicie dziwnych stworzeń, które są duchami przodków, podróżować w prawą stronę. Oczywiście trzeba zaznaczyć, że plemię Iñupiat ma naprawdę bardzo silne korzenie religijne i ich wierzenia są naprawdę niesamowicie mocne. Będziemy to widzieć w całej produkcji, dzięki temu będziemy mogli poznać to, jak naprawdę żyje takie plemię i, moi drodzy, będzie to naprawdę bardzo różnorodne. Takie niesamowite doświadczenie, którego w żaden inny sposób nie jesteśmy w stanie doświadczyć. Żadne czytanie Wikipedii, czy chociażby przeglądanie jakichś albumów ze starymi zdjęciami plemienia Iñupiat nie odda tego klimatu, który tutaj w produkcji mamy cały czas. Naprawdę, jeżeli macie jakiś taki, powiedzmy sobie, zimny, mroźny dzień i nie chcecie spędzić go głupio przy telewizorze, polecam wam serdecznie tą produkcję, ponieważ tutaj będziecie bawić się świetnie. Ja, jak widzicie, w tym momencie uciekłem przed tym niebezpieczeństwem, ale pojawiła się kolejna przeszkoda. Mamy kry lodowe, które będę musiał omijać i przeskakiwać sobie pomiędzy nimi. Jak widzicie, unoszą się one falując na wodzie i będą zderzać się z innymi krami, z innymi lodowcami i dzięki temu ja będę miał tutaj, no powiedzmy sobie, takie trochę bardziej umiarkowane wyzwanie. Nie jest to jakoś niesamowicie trudne, ale trzeba się niesamowicie postarać. Jak widzicie, łatwo o to, aby nasi bohaterowie po prostu zostali utopieni w tej mroźnej, arktycznej wodzie.
Biegniemy sobie dalej w prawą stronę, szybciutko przeskakujemy pomiędzy tymi krami i ja mam nadzieję, że teraz uda mi się wskoczyć tutaj na prawą stronę. Świetnie, obie postaci, jak widzicie, bardzo łatwo sobie pomagają i wskakują tutaj. Ja zmienię sobie w tym momencie na tego białego lisa, ponieważ bardzo lubię tę postać. Jak widzicie, moi drodzy, tutaj jest jeszcze jedna ważna rzecz. Do tych postaci można się przywiązać, ponieważ są one naprawdę bardzo autentyczne. Nie jest to spotykane w grach wideo. Miałem z tym problem w bardzo wielu produkcjach, które wcześniej były mi zachwalane przez moich znajomych. Tutaj Never Alone jest grą, którą w zasadzie poznałem podczas rozgrywki i muszę stwierdzić, że naprawdę to, co widzę w produkcji, jest bardzo świeże, wciągające i, moi drodzy, mamy tutaj bardzo dużą dozę uczucia, radości i przywiązania do postaci. W tym momencie będziemy mieli takie trochę trudniejsze zadanie. Miejmy nadzieję, że sobie poradzicie z nim. Ja tylko powiem tyle, że tutaj będę musiał zniszczyć tą krę, tak aby ten niedźwiedź nie dostał moich postaci. Chciałbym w tym momencie z wami się pożegnać, ponieważ to pokazanie tego będzie takim trochę spoilerem, a chciałbym tego oczywiście uniknąć. Mam nadzieję, że tak jak ja będziecie świetnie się bawić w produkcji Never Alone, którą z czystym sumieniem mogę wam polecić. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!